Witam, a pan gdzie się wybiera? To jest teren prywatny. Proszę opuścić. Proszę opuścić teren prywatny. Numery odznak obu. I legitymację do pokazania.
Myśmy się panu przedstawili, weszliśmy na posesję, a pan się do nas niekulturalnie odzywał.
Nie, nie, nie. No, legitymację.
Czekamy na patrol teraz umundurowany i teraz pan będzie czekał na patrol umundurowany.
Legitymację, nie interesuje mnie wasze zdanie. Legitymację obu.
Pan nie chce z nami rozmawiać.
Legitymację obu. Wzywam was do okazania legitymacji. Proszę opuścić teren prywatny. Teren prywatny proszę opuścić. Proszę opuścić teren prywatny. Proszę za bramę opuścić teren prywatny.
Proszę pana.
Proszę opuścić.
Zapraszamy pana do radiowozu.
Proszę do... Bartek, nagrywaj, nagrywaj.
Jest pan zatrzymany.
Nagrywaj.
Nagrywam!
Dlaczego mnie zatrzymujecie? Po co? Po co? A dlaczego?
Grzecznie to już było.
Dobrze, Bartek, nagrywaj.
Proszę rękę do tyłu dać.
Proszę mu wziąć nogę z głowy, bo się dusi, ma nos w podłodze.
Pana informuję, że jak pan udostępni nasze wizerunek, będzie pan miał postępowanie.
Dobrze, dobrze.
Sprawę.
Dobrze.
Proszę wziąć.
Dajemy. Panie szanowny.
Proszę wstać.
Ej, proszę nie deptać mi po telefonie. Bartek, weź telefon.
Już.
I karetkę poproszę, bo mi żebro pękło. Dobrze. Bartek, karetkę.
Już.
Karetkę proszę. Karetkę. Karetkę proszę! Pomocy! O! A! Kurwa, karetkę!
Proszę siadać.
Pomocy!
Okej, dobra.